D G Flick, producent inteligentnych, szybkich i łatwych w użyciu programów, pozwalających spełnić różnorodne oczekiwania fotografów na całym świecie. Album Xpress to innowacyjne rozwiązanie firmy D G Flick pozwalające na niezwykle łatwe i szybkie projektowanie albumów fotograficznych. Album Xpress zawiera gotowe definicje typów i rozmiarów dla często wykonywanych albumów. Definicje można modyfikować, tworzyć nowe lub usuwać. Pozwala to na łatwe dostosowanie biblioteki definicji do potrzeb użytkownika. Możliwość definicji takich parametrów jak rodzaje okładek, marginesy, grzbiety, technologia druku, liczba stron, rodzaje stron pozwala na stworzenie precyzyjnych definicji albumów, z których można korzystać wielokrotnie dla nowych projektów albumów. Album Xpress dostarczany jest z bogatą biblioteką gotowych szablonów stron. Bibliotekę można dodatkowo rozbudować, pobierając darmowe szablony ze strony producenta. Wybór szablonów w programie jest ułatwiony dzięki funkcji filtrowania parametrów takich jak orientacja, liczba zdjęć, kolory, tematy lub kombinacje tych parametrów. Album Xpress pozwala wybrać zdjęcia z dysku twardego oraz innych nośników, takich jak dysk flash, aparat i inne. Wybierane zdjęcia mogą być porządkowane ręcznie lub automatycznie według takich parametrów jak orientacja, rozmiar lub data. Zdjęcia do albumu można dodawać pojedynczo albo wszystkie naraz.
Select the templates can be
Album Xpress generuje projekt albumu automatycznie na podstawie wybranego typu albumu, rozmiaru, szablonów i zdjęć w zaledwie kilka sekund. O ile zajdzie taka potrzeba, wstawione zdjęcia mogą być ręcznie dopasowane przez zmianę rozmiaru, kadrowania lub pozycji. W prosty sposób można wykonać korekcję barwną wstawionych zdjęć. Dodatkowo każdej ze stron można podmienić szablon z zachowaniem przypisanych do strony zdjęć. Album może być także projektowany ręcznie poprzez wstawianie wybranych szablonów do pustych stron. Wstawiony szablon można następnie uzupełnić zdjęciami, które zostaną automatycznie umieszczone w odpowiednich pozycjach. Przy zdjęciach wykorzystanych już w albumie pojawia się wskaźnik użycia. Strony albumów mogą być również tworzone bez wykorzystania szablonów.
Or selecting properties to give an artistic look to the
Aby bardziej wzbogacić projekt tworzonej strony, do każdego zdjęcia można dodać ramkę.
And
Wstawione zdjęcia można ozdobić maską. Aby stworzyć wrażenie głębi, wystarczy obrócić odpowiednio zdjęcie, korzystając z zakładki Obrót.
Można dodać tło do tworzonej strony albumu poprzez wybór jednego z wielu gotowych wzorów. Kolorystykę każdego tła można dopasować, korzystając z osiemnastu gotowych tonacji kolorów.
Advanced color correction.
Zdjęcia wstawione do albumu można poddać zaawansowanej korekcji lub zastosować na nich filtry.
From here you can
Aby wykonać tę operację, należy zaznaczyć zdjęcie i użyć polecenia ulepsz. Do wyboru jest wiele efektów artystycznych, takich jak rysunek węglem, iluzja, implozja, mozaika, siatka trójwymiarowa i tym podobne. Aby zapisać dokonane zmiany, należy użyć przycisku Zapisz jako.
save the effects using the Save As button. To highlight a particular
Aby wyróżnić fragment zdjęcia, należy zaznaczyć odpowiedni jego obszar, użyć funkcji wyróżnij i zapisać zmiany.
you can also
Dodatkowo można użyć narzędzi retuszu i zaznaczenia funkcją lasso.
and
Zmienione zdjęcie może być zapisane pod nową nazwą lub przez zastąpienie dotychczasowej wersji zdjęcia.
same collage can be created
Możliwe jest automatyczne tworzenie kolaży z wybranych zdjęć.
It can be resized
W prosty sposób można zmienić rozmiar utworzonego już projektu albumu. Projekt po zmianie wymaga jedynie drobnych modyfikacji.
Project can be exported as
Z projektu albumu można utworzyć pliki gotowe do druku w formatach P D F lub J P G. Pliki można utworzyć z całego projektu lub z wybranych stron. W tworzonych plikach osadzany jest domyślny profil koloru, który może zostać zastąpiony dowolnym innym. Program Album Xpress jest oferowany w pełnej polskiej wersji językowej. Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź stronę w w w kropka d g flick kropka p l lub zadzwoń siedemdziesiąt jeden trzysta sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt trzy.